Tajny agent w świecie kibiców. W sezonie 2001-2002 doszło do kontrowersyjnej akcji, która na zawsze zapisała się w historii rywalizacji kibiców warszawskich drużyn. W ramach intensyfikowania rywalizacji z Polonią, kibice Legii postanowili wprowadzić swojego agenta w szeregi fanów Dumy Stolicy. Agent, znany później jako J23, przez długi czas zdobywał zaufanie wśród kibiców Polonii. Regularnie jeździł na wyjazdy, angażował się w doping i, co ważne, zdobywał zaufanie wśród liderów grupy kibicowskiej. Przyjął nawet na siebie tatuaż z motywem Polonii, co miało wzmocnić jego wiarygodność jako zdeklarowanego polonistę. Z czasem zdobył ogromne zaufanie także wśród działaczy klubu. Nikt nie podejrzewał, że może mieć jakiekolwiek inne motywy. Szczególnie, że miał dostęp do pomieszczeń magazynowych, w których przechowywane były cenne flagi kibiców Polonii. Flagi, jak warszawska Ferajna, były symbolem siły i dumy czarnych koszul. Pewnego dnia J23 zniknął. Zniknęły także najcenniejsze flagi Polonii. Po jego zniknięciu Legia ujawniła swoją tajną akcję. To, co miało być skuteczną metodą na osłabienie rywala, zostało jednak potępione przez środowisko kibicowskie. Choć niektórzy uważali to za świetną akcję i sprytną zagrywkę, inni jednoznacznie krytykowali takie działanie, które w ich oczach nie miało nic wspólnego z uczciwą rywalizacją. W wyniku tego incydentu Legia oddała ukradzione flagi. Tak zakończyła się historia agenta J23, który na zawsze pozostanie w pamięci kibiców obu drużyn.